Dzisiaj, podobnie jak w inne dni listopada, Kościół przywołuje przemowę Jezusa Chrystusa na temat końca czasów. Znajdują się w niej nakładające się na siebie opisy końca świątyni jerozolimskiej i końca świata. To, co stało się z Jerozolimą, wydarzyło się dokładnie tak, jak przepowiedział Jezus. W siedemdziesiątym roku rzymskie wojska nie pozostawiły kamienia na kamieniu. Ten pierwszy koniec jest obrazem drugiego końca. Nie powinno to być powodem do niepokoju, ale do nadziei. Moc Boża odnowi wszystko, bo włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Miłej Niedzieli Pańskiej. Modlitwa dnia. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o ostatecznym przyjściu Syna Człowieczego. Zbliża się koniec roku liturgicznego, a Kościół przedstawia nam paruzję, jednocześnie zachęcając nas do refleksji nad naszym końcem. Śmiercią, sądem, piekłem lub niebem. Zakończenie podróży warunkuje jej realizację. Jeśli chcesz iść do piekła, możesz, możesz zachowywać się w określony sposób, zgodnie z celem swojej podróży. Jeśli wybierasz niebo, musisz być spójny z chwałą, którą chcesz zdobyć. Zawsze, z własnej woli. Nikt nie idzie do piekła pod przymusem, ani do nieba też nie. Bóg jest sprawiedliwy i daje każdemu to, na co zasłużył, ani więcej, ani mniej. Nie karze, ani nie nagradza arbitralnie, kierując się sympatiami lub antypatiami. Szanuje naszą wolność. Należy jednak pamiętać, że opuszczając ten świat, wolność nie będzie już mogła wybierać. Drzewo pozostanie leżące po tej stronie, po której upadło. Umrzeć w grzechu śmiertelnym, nie żałując za niego i nie przyjmując miłosiernej miłości Boga, oznacza pozostać z wolnego wyboru na zawsze oddzielonym od Niego. Czy potrafisz sobie wyobrazić wielkość tego widowiska? Mężczyźni i kobiety wszystkich ras i wszystkich epok z naszymi zmartwychwstałymi ciałami i duszami staniemy przed Jezusem Chrystusem, który będzie przewodniczył tej uroczystości z wielką mocą i majestatem. Przyjdzie, aby osądzić nas w obecności całego świata. Gdyby wstęp nie był bezpłatny, warto byłoby zapłacić. Wtedy poznamy prawdę o wszystkich naszych wewnętrznych i zewnętrznych czynach. Wtedy zobaczymy, do kogo należą pieniądze, dzieci, książki, projekty i inne rzeczy. Nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Dzień radości i chwały dla jednych, dzień smutku i wstydu dla innych. To, czego nie chcesz ujawniać publicznie, możesz teraz usunąć poprzez dobrze wykonaną spowiedź. Nie możesz improwizować tak uroczystego i zobowiązującego aktu. Jezus ostrzega nas: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Czy jesteś już gotowy? Zostań z Bogiem.